Jak zacząć szydełkować od podstaw, czyli tutorial na szydełkowanie. Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na tutorial z szydełkowania. Pierwszą rzeczą, którą się robi w szydełkowaniu, to wybór szydełka. Szydełko z rączką lub szydełko bez rączki. Ja polecam z rączką, jest wygodniejsze do dłuższych prac, po prostu można dłużej robić i się ręka tutaj mniej boli. Natomiast to jest do krótkich i szybkich prac dla początkujących, typu po prostu takie zwykłe coś takiego. No i to w sumie tyle. I właśnie ja polecam też włóczki z papataya batick. Ja w ogóle mam też takie z batik i też takie z czymś. No nie wiem bardzo, co z tym chodzi, ale okej. I zawsze mamy tutaj opisany numer koloru i numer lot. I jak chcecie, załóżmy taki kolor, jaki ja mam, to idziecie do pasmanterii i mówicie: dzień dobry, ja poproszę taki i taki kolor, bo akurat jak chcecie taki jak ja, to możecie sobie wziąć z tego liczby. I po prostu pani w miarę będzie wiedziała, jaki by będziecie chcieli kolor. I tutaj również mamy opisane włóczka, akurat tutaj tak średnio wyostrzyło, Light 3. A na przykład tutaj 5 motków, żeby zrobić sweter. Tutaj mamy druty, to nas to nie interesuje. Tu mamy szydełko. Tu polecają nam 3 mm szydełka do tej włóczki. Ja akurat mam 3 i 3,5, ale będziemy sobie robić na tym, bo jest akurat 3 mm, więc się przyda. No i to jest akrylowa włóczka. I jak dla mnie akrylowe włóczki są fajne, ale dla początkujących, i ja jestem taka trochę początkująca również, no ale coś tam jednak umiem. No a więc teraz przejdźmy do rzeczy, jak robić. Bierzemy sobie początek włóczki, trzeba sobie wyszukać, muszę poszukać, o, tu mamy. I tu jest początek i musimy sobie tak trochę oddalić, bo tak po prostu z zapasem lepiej sobie zrobić. I sobie tutaj tak zrobić. I mamy sobie takie coś. I na tą stronę nie wolno przełożyć, bo się nam zepsuje. Tylko trzeba na tą tu. Po lewej. Więc teraz bierzemy i sobie robimy takie coś. Następnie sobie tu przytrzymujemy i wyciągamy tutaj.
Jeżeli ktoś na przykład chciałby sobie zobaczyć jeszcze raz, to można sobie cofnąć filmik do tego kawałka, jak już pokazuję. I tutaj mamy sobie tą pętelkę. Bierzemy sobie nasze szydełko, które jest tak naprawdę przewodniczącym robienia. I zaciągamy, żeby było idealne. I tu jest strona od motka, a to jest strona od po prostu tej końcówki, która się już tu kończy. I ta końcówka na razie ją sobie tutaj odrzucamy. Ja polecam sobie nie ucinać tych końcówek na przykład dotąd, tylko ja polecam sobie na przykład jak ktoś chce uciąć dotąd. No bo potem może się to przydać, nikt nie wie, co się może stać z projektem. No więc tak, naciągamy sobie tutaj włóczkę i mamy ją na palcu. Następnie bierzemy szydełko i zabieramy włóczkę i przeciągamy przez to. Tylko mi jest trudno, bo muszę tutaj Wam pokazywać, a więc chwilę jeszcze muszę sobie raz spróbować i może mi się wtedy uda. Bierzemy i zaciągamy tu. I bum, powstaje nam kawałeczek tego już naszego projektu. Więc tak, bierzemy sobie znowu i zaciągamy. I robimy tak w kółko. Zaciągamy i robimy. Jak zrobię te 20 czy 20 kilka, to się do Was odezwę. No i właśnie sobie zrobiłam te 20 czy 20 kilka lub troszkę mniej. I wyszło nam takie coś. Taki w sumie troszkę warkoczyk. No, ale to takim nie zostanie. Chyba że ktoś sobie chce poćwiczyć, na przykład najpierw taki łańcuszek, to wtedy można sobie zrobić, na przykład jak ja sobie ćwiczyłam łańcuszek, to zrobiłam 3 metry łańcuszka. I to się bardzo szybko robi, bo ja na przykład jak zatrzymałam filmik, to robiłam to jakoś minutę. Więc to się bardzo szybko robi. Na początku się robi wolno, bo się trzeba pouczyć, cofnąć filmik i po prostu trzeba powtarzać, powtarzać, powtarzać. W jeden powtórzenie się nie nauczycie, więc powtarzamy jeszcze raz. I tutaj przeciągamy, zabieramy, przeciągamy. Dobra. Ok, mi się wydaje, że już tyle mi wystarczy. Więc teraz przejdziemy do półsłupków. Ok. Jest to troszkę, ale to troszkę trudniejszy etap. Choć mi się wydaje, że są trudniejsze etapy. Więc po prostu zaczniemy sobie pokazywać. Jak macie sobie oczka łańcuszka, oczka łańcuszka to są te takie, wiecie, przerwy w tych jakby, no, na przykład to jest to tutaj taki wielki obszar, to jest oczko łańcuszka.
I jak macie sobie całe szydełko, to tą główką szydełka, ja to tak na to mówię, sobie znowu musicie i tak nawinąć na ten palec, bo ten palec bardzo dużo nam robi w tym szydełkowaniu. To sobie właśnie macie tą główkę i macie sobie pierwsze oczko i sobie wbijacie to szydełko w to oczko. Macie dwie jakby takie pętelki, czy tam jak to się nazywa. No nieważne, takie dwie, co tutaj widać na niebiesko. I znowu musicie sobie zabrać ten materiał i przejechać tylko przez jedną tą. Następnie znowu mamy dwie. I znowu ukradamy i tym razem jedziemy przez dwie. Więc teraz ukradniemy sobie znowu i jedziemy przez dwie. I mamy już tutaj nasz kawałeczek. I tak robimy w kółko. Ja pokażę jeszcze raz. Znowu wbijamy się w kolejne oczko tutaj. Następnie zabieramy znowu, przeciągamy przez jedno. Zabieramy znowu, przeciągamy przez dwa. Przez to drugie jest ciężko przeciągnąć, więc ja nie polecam tak brać, tylko od lewej strony. I mamy kolejne oczko. Więc jak zrobię tyle, ile trzeba tutaj przez ten łańcuszek, to Wam pokażę efekt końcowy. Ja właśnie zrobiłam te półsłupki i zobaczcie, jak mi się to skurczyło. Bardzo mi się to skurczyło. I właśnie dlatego polecam robić bardzo długie łańcuszki, gdy robicie większy projekt. Ja jeszcze niedawno o tym nie wiedziałam i zrobiłam błąd. Zaraz Wam pokażę, jak to znajdę. I poczekajcie chwilę. Robiłam taką portmonetkę z takiej innej jeszcze włóczki, gdy jeszcze nie miałam tych fajnych kolorowych i to była taka. Ona już mi się powoli kończy, tak naprawdę mi się kończy. Wam się wydaje, że taki cały motek starczy na lata. No, jak szydełkujecie raz w miesiącu, to oczywiście, że starczy na lata. Ale jak szydełkujecie codziennie, dzień w dzień, po bardzo długim razie, to wcale tak nie jest. Ja ten motek zużyłam w bardzo krótkim czasie. Więc naprawdę to polecam kupować bardzo dużo tego. Ogólnie półsłupki wyglądają w taki sposób, że mają po prostu tutaj większą dziurkę. I robi się je tak, bo ja tutaj właśnie zrobiłam przed chwilą, żeby Wam pokazać, jak one wyglądają. Oczywiście jak się zaczyna kolejny rządek i ma się już tutaj rządek, to trzeba zrobić 3 oczka łańcuszka i potem zaczynać. Czyli po prostu 3 razy zrobić to, co na początku pokazywałam. Następnie i jak zrobić słupek. Narzucamy sobie właśnie naszą włóczkę. Mamy sobie naszą dolną I chwila, moment. I teraz sobie wbijamy normalnie jak w tym w półsłupku. No właśnie musiałam zapauzować, bo tak ciężko pokazać. No i tu mamy trzy oczka. Następnie znowu sobie kradniemy i przeciągamy przez dwa. Mamy znowu dwa. Znowu kradniemy i przeciągamy przez dwa. Wchodzą nam takie coś i ja Wam pokażę, gdy dokończę ten rządek. No i właśnie tutaj skończyłam sobie kolejny rządek i jeżeli chcecie sobie robić dalej, to tak jak wcześniej mówiłam, robicie trzy oczka łańcuszka i lecicie z półsłupkami. Jeszcze pokażę sobie, jak zakończyć. Więc po prostu potrzebne są nożyczki. Ucinamy sobie jakieś 5 cm od naszego projektu. Ups. I następnie wyciągamy sobie szydełko z naszego projektu. Mamy sobie tutaj to i ciągniemy, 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 ciągniemy i już nam nikt tego nie spluje. Więc takie są podstawy w szydełkowaniu i na razie to by było na tyle z tego filmu. Subskrybujcie po więcej. Papatki!